Zapraszam na G2A z kodem ESSEN. Macie 3% cashbacku. Linka macie w opisie.
On zawsze gra traperem.
Trapper już jest taki...
Ghostface'em będzie grać.
Trapper jest przereklamowany.
On nigdy Ghostface'em nie grał.
Bo Sadako.
Jak to nie? Jak ja na Ghostface'ie zrobiłem kuźwa adepta za drugim czy trzecim meczu. Tej.
A ile razy grałeś?
Potem grałem, bo mi się bardzo fajnie grało.
2 razy. <laughs>
Nie, nie, mi się fajnie grało Ghostface'em.
Potem grałem.
On kuźwa, jak zrobiłem to na drugim meczu, a ile grałeś? 2 mecze. <laughs> O Boże.
Się nie liczy, ważne, że zrobił.
Tak, indeed.
No.
<clears throat>
Tylko na tych, co nie mam kupionych, no nie mam adepta. Ty.
No to ma sens.
No.
<laughs> Skoro ich nie masz. <laughs> O Boże. A ja bym chciała zacząć BanBoya jako rycerza, nie? Przysięgam.
Boże.
Aga, jak przyjedziesz na Śląsk, to założę garnek na głowę, kuźwa. Wystarczy?
Zakuty łeb.
Prędzej ty się papieża spodziewaj niż Agi na Śląsku.
Albo durszlak taki z dziurkami.
A ty miecz też masz?
Dominik ma jakiś w domu na pewno miecz.
W pochwie.
No dobrze.
<laughs>
Masz, Dominik? Serio?
Cisnęło mi się to, ale cię mówić, jak już zaczął mówić o Dominiku, to już mówię, o nie, to już za grube tematy. O Boże.
Zrób geny.
Ale kuźwa, to i widzisz Tomku, ty chcesz gorszyć Fatatitem.
Co to jest?
No dawaj, go się nie da.
O Boże, strzela, czy on gra?
Szczelocz.
W sumie on się na nas wychował, to więc nie da się go zgorszyć bardziej.
<laughs> Jak wychodzi? Ej, on ci to są jakieś pomówienia.
To jest doktor.
Ja muszę sobie przyciszyć was.
A jo, doktor!
Ty doktorem grasz?
No? Doktor Herman. Uwaga!
<laughs> Doktor!
Doktor Zakolak! <laughs>
Doktor.
Uważaj, Guk, to jest specjalista ginekolog.
To się módl, żeby tobie nie robił badania od tyłu.
Ja nie? O Jezu, przestańcie! Będzie czerwona ikonku.
Co, za badanie prostaty?
Przestań!
Są medyczne sprawy.
Idź! A nie idę, patrz, pan boi, widzisz?
A to ty jesteś?
Nie.
O ty babiu.
To ona, bier ją.
A masz ty, poddupcu!
Spodu.
Czekaj, bo mi uciekła gdzieś, a tu. Gdzie ty
To ci
Bad boy,
jesteś?
uciekła.
błagam cię.
Bier ją.
Gdzie ten bot jest? Ciekawe, co bot robi.
Właśnie idźcie zacząć.
To nie Aga.
Siema! A to jest Tom.
To jest Tom.
Tom Kame.
<laughs> To jest Tom. O, boli mnie. Przysięgam.
Karnawał!
Kuźwa karnawału.
Kurde, BanBoy ma tego... Ja chyba wiem, jaki BanBoy... Jezu.
La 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 Tomeczek!
Zapomniałem, że ty masz te... Weź, zapomniałem, że ty masz te prącia...
Mam cię! Au!
Prądy, prącia, Boże.
Jezu.
BanBoy, mam tylko jedno pytanie. Czy ty masz perkę od Sadako?
Czekaj, bo jest 12, nie, 10:10. Słucham, słucham?
Masz perkę od Sadako?
Nie mam pieniędzy.
Słucham, słucham. <laughs> Nie mogę.
Wiszę.
No tak, to ma sens.
Nie da się ukryć.
No i teraz ani wstać, ani się położyć. Nawet nie weźcie mnie silnicie.
Ale to tak.
<laughs> A idzie ktoś po ciebie?
Nie.
Jak to nie Tomek?
A co mam mówić, kiedy BanBoy słucha?
A no tak.
No i teraz masz!
<laughs> Dobre.
La, la, la.
<clears throat> Dobra, ja mu uciekłem.
A masz podupcu, ty.
Aha.
Ej!
Ma długiego.
Gratulacje, BanBoy.
Przy mnie miał krótkiego.
Aga też mi tak mówiła.
Nie, przy mnie miałeś krótkiego, dwa razy mnie nie trafił.
Skąd masz ty, BanBoy, taki strój?
Nie wiem, szczerze.
Mogłem wziąć konia.
Pewnie w jakimś lifcie było coś, wiesz?
Nie mogę.
Siema, ziom.
Siema, ziom.
Miłego pobytu!
Gdzie jest bot?
Ja jeszcze nie widziałem. Weź przestań tym swoim prądem włączać.
Bot po mnie biegnie.
Tak?
No.
To zajebiście.
To nie idę tam, jak kot po ciebie biegnie, to nie idę.
No i ciul, i wyłączył mi gena.
Ale jestem ciekaw, czy ona mnie zdejmie.
Hej!
Nie, BanBoy!
To.
Kuźwa!
Nie, no przecież Tomek, kurwa, czy ty w ogóle... Mówiłam, na poważnie gramy.
To!
Ale Tomek na poważnie chciał zniszczyć totema.
A on się wywala.
A ty myślisz, że ja nie na poważnie gram?
Drugi raz... Ej, co z tym botem?
Ona ma apteczkę w ręce.
Kto?
What?
No bot. No i leczy mnie.
Idę ze skrzynki.
Leczy mnie Jun Jin Lee 00.
BanBoy, weź tego bota zabij.
Ale ja jej nie umiałem złapać.
A nie Tomka mordujesz.
Dziękuję, że mi dałeś się zwiglować.
Ty, ona nawet przychodzi przez te, ale tak po cichu, nie przeskakuje tak na sprincie. O, ona... Jezu, co to było?
Ona się chowa.
Ej, Fatatiti jest exciting by kuźwa bot.
Po krzakach. Nie ma srania po krzakach. Kurwica.
No, wiesz, jak ona normalnie gra jak gracz. Pa jeszcze uniki jeszcze zrobiła.
Bo na naszym poziomie gra. Ty, ja jej nie umiem trafić.
<laughs> Nie, ona uniki
Tak?
Co ona mi robi, ty?
robi.
Ej,
Tomek, Tomek, Tomek.
Jezus!
szkoda, że ja tego nie widzę.
Nie strasz. Ale macaj.
Ale na paletę nie pobiegła.
Nie?
Nie. Boi się palet zrzucać na mnie. Bo wie, żeby to... Do szafki się
No.
O kurwa, co ty masz za perki, BanBoy?
schowała, no jajca, nie?
Do szafki?
No i masz.
Aha. Coś mi
Do szafki się
Serio?
popierdoliłem.
schowała, no.
No to widzisz easy, no.
To jest bez sensu, jak obydwoje klękamy. <laughs>
To zależy, o czym myślicie, wiesz.
Nie, no, grać z tymi
No teraz tylko Tomek, tylko ty klęczysz.
Dobra.
O, teraz ty klęczysz.
O. Dobra, to ty stój.
<laughs> Nie mogę.
A tam szybciej tymi paluszkami.
No.
Dobra.
Idę po Jun Jin Lee.
Dobra.
Dobre info, dzięki.
<laughs>
No.
Też BanBoy nie słuchaj.
A ona jest pierdolnięta. O Jezu.
O kurwa.
A kuku!
BanBoy!
Ty, ale ona ma porypane.
Siema.
Porypane masz te perki od tego klauna. Długiego ma!
Znowu?
Bardzo długiego.
Co wy z tym długim?
No bo on za oknem mnie dziabnął. Jeszcze mnie piznął.
Au.
Co on taki cichy jest?
Który?
BanBoy.
Bo on jest profesjonalnym graczem, kurwica. Znaczy, przepraszam, ale...
<laughs>
A ja się skupiam...
Ale przepraszam.
Ja się skupiam bardziej niż jakbym grał, wiecie, w multiku, bo to jest przeciwko wam, no.
Ale śmiesznie.
Ale takich rzeczy się nie zapomina, to jest jak jazda na rowerze, ja bym chciał powiedzieć.
Mhm.
Mhm, tak, tak.
Jesteś w swoim żywiole, mówisz?
A ja?
Ja też lubię mordować, ale w innych grach.
A tak, w Lastierze.
No.
Bot po mnie idzie.
Ej, no najlepsze jest to, że my mówimy info.
No, bo to jest z automatu już po prostu.
Wcale to nie ja wybuchłem.
I co? I nie po... Ej, i co, nie poszło?
Nie, bo zobaczyła BanBoya i uciekła.
BanBoy, przecież powiedziałem, że to nie ja.
Ja wiem.
No i weź, no i pa, puścił tego gaza swojego.
Bo ma dobre perki pod doktora.
Mhm.
Czemu ty biegniesz tu, gdzie ja idę po Agę?
To nie idź tam po co?
Tak się nie robi, Tomek.
O nie, on ma długiego.
No.
Kurwa!
<laughs>
Przepraszam! BanBoy, powiedz, że nie widziałeś, gdzie wlazłem.
Spadłeś tam na dół?
Kuźwa, wlezłem do piwnicy. Nie!
Patrz, ona mnie leczy!
BanBoy! Ja wyszedłem!
Bóg.
BanBoy, co ty robisz?
Czekaj, albo dobra, pomogę ci.
Też mnie ulecz, Guk.
No, ja chciałam robić gena.
BanBoy, nie!
Do końca, bo mało zostało.
Don't touch me!
Touch
Dziękuję.
Dobra, jedziemy z nim.
me now.
Ej, co ona robi?
<laughs> Szpagat.
Zacięła się. <laughs> Szpagata, o nie. Patrzcie tu, 3, 2, 1.
No on ma perkę od Sadako. Wiedziałem.
Na, na, na.
Ja klękam. Dobra.
Jednego mam.
Ej, co ona robi, ten bot?
Ona mnie teabagowała.
Ty masz dobre... Bier ją.
Kurwa, te...
Bier...
No!
Co to to? A po dupcu tako. Widzę twój siluet, nie kucaj tam.
Ej, ale dziwnie się gra z botem.
BanBoy, nie patrz.
<laughs> Kuźwa hit.
O nie, prącie! No i masz.
Wróć.
No nie.
No i ja nie wierzę.
Kurwa. Przerżniemy to z tym botem. Kuźwa.
No bo wygracie z dwoma botami, to jest nierówna gra.
Karnawał. La, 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 la.
Guk
Jak
Ale ja też jestem botem.
jędrzyj się tak.
z dwoma?
No ja, no i ta John Jin Lee.
Jak z dwoma botami?
Dżun, dżin,
Jo!
Chodź, ci, ci. Cie, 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 cie.
Jezu!
Kurwa! Skąd ty się tu wziąłeś?
Ale na plecy ci tak chciałem skoczyć, tak o.
No nie. Kurwa. Nie przerżniemy. Bo ten bot, on niby coś robi, ale kuźwa później się zawiesi i stoi.
Karnawał! Jak ona mnie teabagowała, to wyglądało, jakby mnie chciała teabagować.
Dziwne. Nie, ona robiła m***ka. Ja pidoję. Kuźwa hit. <laughs>
Czy ktoś idzie po...
Ja nie idę.
Nie jestem za daleko.
Nie mogę.
Co?
Co?
Ej, co ty zrobiłeś? Te, hono tu i mi to pokaż jeszcze raz.
Pokaż mi.
<laughs> Nie mogę. BanBoy teraz.
Jak ty to zrobiłeś?
Ale co? O, dotknij, dotknij tam.
To czekaj.
Dotknij tego, co tam Bim Bam robi.
Idę do ciebie, BanBoy. Tylko czekaj, bo musimy się załadować.
Tomek!
Chodź, no chodź.
Co?
Pokaż mi to.
Musimy się załadować.
Ej, pauza!
No kuźwa, Tomek!
Zróbcie pauzę.
Co? Ja nie słyszę, bo jest za głośno.
Ty, jak ty to z tą żabką zrobiłeś tu?
Czekaj, musimy się załadować.
Tomek, poszczy.
A ty jest taki perk, że można...
To mówisz dotknij, no to kuźwa macam cię, a ty mówisz dotknij.
Tak, tak.
No bo <laughs> to się to...
A, to uciekaj, liczę do...
Ja mówię, co ty tego nie czujesz?
Czekaj, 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 to ci pokażę jeszcze raz.
<laughs>
Tylko wiesz, to musisz użyć...
Serio? Ale co, ty się teleportowałeś, czy co?
Nie, no patrz, no biegnę.
A oni się tam bawią. Dobrze, Tomek, jedziemy z tym jednym.
Aha! Dobra, teraz już mogę, nie?
No.
<laughs> Teraz już mogę. O. <laughs> To jest hit.
Ty widziałeś, jaki on ma zasięg?
No, on kuźwa, nieźle sobie zrobił pereczki.
No. O Madon.
No, to nieźle przedłużył.
Mhm.
No, skurczy
Nie.
Co się dzieje?
bąk.
Karnawał!
A, bo mieście mieli te perki, perk od tego, Sadako. To jest dobre, bo on ma jeszcze...
A, to Tomek miał.
Jak Tomek?
Co ja mam od Sadaku, ty?
Nie, on... BanBoy ma.
<laughs> Co tak?
To po co ona mówi do mnie?
Kto?
Dobra, wieszam wam bota, żeby wam nie przeszkadzał.
Co brać? Skąd?
A bot ma chyba pierwszy szach, nie?
Co? Kuźwa, my gramy w jedną grę, bo już pogubiłem.
Drugi.
<laughs> Co gada, kurwa?
Drugi ma. Mama ma takie perki, że masz mniejsze skill checki i szybciej szybciej leczą.
I Tomek, idź rób. A ty się gapisz.
No i masz, przeskoczyłem.
Ty się kuźwa... No Tomek.
No, lubię czasami sobie popatrzeć na dobre ciacho.
<laughs> Boże, ja mam słomę we łbie.
No, da się to wyciągnąć.
Nie wiem, czy lubisz, wiesz...
Trzeba jej nalać oleju do głowy.
No, pierwszy się umyję, potem się będzie oliwić.
Jezu, co wy gadacie? Ej, idzie ktoś po tego beta? Bota?
Beto? Taki beto.
Beto?
Jezu, Tomek! Nie, no fenomen,
To jeszcze bot!
No teraz zostań tam już.
Ty do mnie jak do psa dzisiaj, a wywracam się.
No bo kuźwa, ty zamiast ten, to ty kuźwa ze mną lataś tej.
Pilnuję twojego asa w rękawie.
Aha.
Fatality, przyznaj się, co zrobiłeś, kuźwa.
Co zrobił?
Jak się przyznasz, to cię zostawię.
Źle palety zrzuciłem.
Tak?
Źle palety zrzuciłem.
<laughs> No i ona się teraz trzepie.
Tak. A ty już wisiałeś, Fatality?
Tak, ja już mam ten, śmierć.
A, koniec. Dobra.
Nie, no ten bot to... Chodź. Pierdoli mnie zaraz. Czy ona jest co najmniej pieprznięta?
Tomek, teraz chwila dla siebie.
Aha!
<laughs> Tomek, co ty myślisz, że ty mnie leczysz?
Wygląda... Ja właśnie wygląda, bym ci po dupie całował.
Haj ty karnawał!
O, powstał.
Karnawał.
La, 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 za kolach. O kuźwa ty.
A, mówiłam, że masz krótki... Już dwa razy. <laughs> Sorry, sorry.
Co, dla ciebie to jest krótkie?
No dwa razy mnie nie trafił. O, aha, no tak. Ogólnie dwa razy mnie nie trafił.
A to jest na jedną osobę, gen.
<laughs>
Dobra, to ja idę.
Dobrze, to pa.
Pa.
Kurwa, hit. Po prostu BanBoy przy mnie robi się shy.
Terefere.
No o, tere.
BanBoy i Shy, mhm.
Kurwa, de.
<laughs> Jakie skupienie wszyscy.
No.
No. Się boję, żeby w skillchecka, znaczy nie chciałbym nie trafić w skillchecka. Tak? Tak. Idzie ktoś po tą szmirę? Kurwa, no i nie trafiłem.
Ona się nawet zrobiła, ty.
Nie, bo ktoś poza świra.
<laughs>
Ja zaraz mnie zabiłeś, Tomek, bo ze śmiechu nie mogę.
No najgorsze jest to, że zagłuszyłaś mi, nie słyszałem, że mam skillchecka.
Pan Boy mnie boli. Mhm.
Idzie ktoś po szmir?
Nie, ty mnie rozwaliłeś i już nie mogłam.
<laughs>
<laughs> Zamknęłam oczy. Kurwa.
Po co w takie momenty zamykasz oczy?
Tomek, błagam cię. Coś powiedział.
Puść, kuźwa!
Co?
Nie blokuj! O nie, to ci się tak szamotasz? Nie masz konia, nie?
No? <laughs> No nie mam konia.
<laughs>
No nie wiem.
No, przyznam się, że nie mam, wiesz? <laughs> Dobra.
Ja zastanów się na pewno, czy nie masz.
Nie, ale następnym razem nie bierzemy bota, bo to się mija z celem, co?
<laughs> Nic.
To się mija z celem. Just saying.
Karnawał.
No, to jest tunelowanie.
Nie, bo ja bota szukałem, a że ten...
Mhm. Tunel. Ja wisiałam.
To jest bicie po dupie, a nie tunelowanie.
Ja wisiałam. Chamiu.
Pamiętajcie, że jakby BanBoy grał naprawdę, to bym już 3 razy zabił.
Tak?
Tak.
<laughs> To znaczy, że mamy dwa boty w teamie.
A ty który raz wisisz?
Ona już ginie.
Tak? No trudno.
O, to tylko ja wisiałem raz.
Łobluj się.
Ubluj się!
<laughs> Po co?
No tak o, ubluj się!
Łobluj się!
To jest tunelowanie. Chamiu. Poszedł za tą fatatita.
No weź, wypieprzaj.
<laughs>
Kurde, człowiek sobie robi na spokojnie, ten musi puścić.
Robi się na spokojnie.
Kurde, taki fokus, patrzeć na Agi ciało, a ten Bóg puścił.
<laughs> Nie, kurwa.
Możesz do mnie leźć? No, nie możesz. A już wstałaś.
Nie. Pan bo tu jest.
Przecież on widzi, że czy stoisz, czy nie stoisz.
No.
La, la, la. Karnawał.
Ja z kimś robię. O, cześć.
No kuźwa z botem, tym deklem.
Z tą szmirą.
No ona jest deklicą.
No jest.
Kurwa, ja te piej to jest.
Koniec tej nierównej walki.
Jaki on szybki jest!
Ej, jak to się... Ej!
Noet!
Ej, ten bot puścił się jak prostytutka na nowo otwarty burdel.
Noet?
Od razu poszła do tego, do bramy otwierać.
Jezu! <laughs> Tomek! Ja pierdolę.
No od razu, ty pa już ciągnie.
Tomek! Nie, ja nie mogę.
No wajchaj przecież gupolu, ty! Przecież jeszcze nie w burdelu, dobro fundamenty stawiają.
Karnawał.
Ale ty...
Fatality, musisz być chociaż jeden.
No i patrz, nie poczeka, nie poczeka.
Ty jeden.
Jeden Fatatiti se choose one.
No ty szmiro, nie masz mózgu, no i ty debilko. No i spierniczyła, no i spierniczyła.
Otworzyła? O, uciekła!
Mówię już to szmira.
Biedny Fatatiti. Kuźwa, BanBoy wybrał Fatatitę.
O nie, to ja uciekam.
Czekaj, Tomaszku, na mnie, ja cię odprowadzę do bramy.
A nie musisz, że jestem przy bramie.
Złapał sobie pierwszego i kuźwa.
Mnie już Aga odprowadziła. Trzyma za rączkę, daj rączkę. A nie tym, czekaj, bo ci klepie. Gdzie jest rączka? Tu.
Ale to jest...
Ej, bo tak daleko tą bramę macie otwartą?
Dam ci paluszek.
Tak.
Ta Jun,
O!
Kucnij, kucnij,
Kuźwa!
ten bot to troll, ona nawet perków nie
kucnij.
Czekaj.
miała.
Naprawdę?
No ona nie ma perków.
I co?
A to piej dojdź boty, kurwa.
Po jak uciekają, jak się boją.
Nigdy again, nigdy więcej. Przecież to kuźwa dekiel był. Ja pierdolę. Ej, to szczerze? Na przykład może bym się zdecydowała zagrać. A nie, bo jakbym przegrała na boty, to...
<laughs>
<laughs> Ej, czajcie? To mogłoby być interesting.
No.